Jeśli to szybko sprzedać, szybko
No, witajcie po raz kolejny, kochani. Mam nadzieję, że u Was humory są absolutnie znakomite pomimo tej trudnej sytuacji i no, czasu, w którym niestety większość z nas zostaje w domu. No ale my chcemy Wam umilić ten czas i przede wszystkim pokazać Wam, zainspirować Was do fantastycznego gotowania, do fantastycznych potraw, zdrowych potraw przede wszystkim, bo ze zdrowych, naturalnych składników to jest bardzo ważne, że też w tej dzisiejszej dobie bardzo ważna jest dieta, która pozwoli nam po prostu dobrze, zdrowo żyć. No więc dzisiaj mamy naszego pierwszego gościa. Codziennie pamiętajcie o tym, że będziemy mieli takich gości wielu. Już jutro razem z Gerardem pojawi się Jakub Stełmark, którego w tej chwili serdecznie pozdrawiamy i już zapraszamy do nas na jutro. No a teraz wracamy do Gerarda i do Marcina, którzy opowiedzą, co dzisiaj przygotowali.
Dziękuję, Patryku. Moi drodzy, witam Was w kolejnym wejściu razem z moim gościem Marcinem.
Cześć wszystkim.
Witamy jeszcze raz Was wszystkich i jeszcze jest jeden ukryty gość, który zawitał do naszego studia. To będzie taka też niespodzianka. Słuchajcie, zupę prawie mamy już gotową, ale chcemy Wam pokazać, jak doprawiamy tymi wspaniałościami, moi drodzy. Naturalnie ważony sos sojowy marki Kikkoman i tu w tym przypadku dzisiaj w naszej zupie gluten free. Pamiętajcie, czytajcie etykiety. Nie ma ryżu, nie ma pszenicy, nie ma nic innego, który zawiera produkt gluten. No i jedno z moich ulubionych sosów. Moje kochanie, dokładnie, ja mam tak, nie wiem co na to moja żona, ale to też jest bliskie mojemu sercu, ten sosik.
Habanero.
Tabasco habanero sos, pamiętajcie, z trzema pulpami owocowymi. Jakie? Mango, papaja, banan, tamarynd i cukier trzcinowy. Marcin, mam nadzieję, że na tą chwilę jest jakaś inspiracja, nawet do naszej zwykłej zupy.
Rewelacja. Dodatek do zupy, który się świetnie połączy z rybą, z kwasowością sosu ponzu, ze słodyczą z pomidorów mutti.
Dokładnie.
Rewelacja. Mleko kokosowe.
My dzisiaj użyliśmy w naszym przepisie mleko kokosowe. Ja je też osobiście lubię, ale jeżeli któryś z Was nie chce, nie lubi, spokojnie może użyć słodkiej śmietany bądź słodkiej w pomieszaniu z kwaśną.
Są też mleka migdałowe, sojowe.
Dokładnie. To, co chcecie sobie dodać, zabielić, zostawiamy waszym wizjom i upodobaniom.
No właśnie, panowie, bo już też padło pytanie od naszych widzów, gdzie można nabyć te wszystkie produkty. Ja szybciutko wyręczę Was <laughs> i powiem, że one są dostępne w naszym sklepie internetowym na develey.pl. Tam możecie wszystkie produkty, których używamy tutaj do gotowania, nabyć, nie wychodząc z domu, co bardzo ważne, więc oczywiście poza warzywami świeżymi i tak dalej, ale wiemy, że każdy z nas może wyjść po zakupy nawet w dzisiejszym dniu do najbliższego sklepu i aby zachować wszelkie środki ostrożności, w tym umyć ręce i te wszystkie rzeczy, o których też wspominamy i mówimy.
Dokładnie. To, co Patryk mówi, środki ostrożności, to, że jesteśmy z Marcinem blisko, <laughs> myjemy ręce, odkażamy ręce.
Może żona nie ogląda.
<laughs> Może, nie, moja ogląda, słuchajcie, ale pozdrawiamy serdecznie Was wszystkich.
<laughs>
A nie mamy temperatury, naprawdę zgadzamy się na tak bliskość siebie, a jesteśmy ludźmi odpowiedzialnymi, ale, moi drodzy, teraz ale doprawiamy naszą zupkę. Ja myślę, Marcinie, 3, 4, ależ proszę, czyń tą powinność, moi drodzy.
Mogę? Mogę?
To jest coś wspaniałego, miód na moje serce, gdzie szef kuchni doprawia tabasco zupę.
W międzyczasie, korzystając z okazji, zapytam się jeszcze, wracając do sklepu, czy dostawa jest darmowa, czy za dostawę coś się płaci?
Powyżej 25 zł, ale to jest naprawdę niewielki pułap zamówienia.
To prawda, bardzo niski. To nie żałujemy tabasco.
Bardzo <laughs>
Już, już. <laughs>
dostarczymy oczywiście, no w tych czasach, kiedy tych zamówień mamy trochę więcej, to nie będzie w ciągu jednego dnia, ale na pewno bardzo szybko zrealizujemy, tak jak to możliwe, wasze każde zamówienie ze sklepu internetowego.
Moi drodzy, na koniec odrobinę sos sojowy naturalnie ważony, gluten free, pięknym strumieniem do naszej zupy. Naprawdę niewielka ilość, a jak cieszy. Pasatę daliśmy wcześniej, żeby był kolor czerwony, kremowy, słodycz, żeby się pięknie rozprowadzała w naszej zupie. To co?
Super.
Ja myślę, że trzeba spróbować, no bo musimy spróbować. Podam Marcinie łyżeczki. Masz łyżeczkę?
Mam tu czyściutką. Tu też się położyłem.
Dokładnie. Proszę uprzejmie, ja tobie wleję, tak żeby to... O!
Jasne, panowie, później oczywiście pokażcie wszystkim naszym widzom ten talerz, także już się niecierpliwimy, tak.
Zaraz, zaraz musimy, słuchajcie, to będzie...
Ja bym jeszcze dorzucił tabasco, ale jest akurat.
Jest wyczuwalne, jest słodycz, czujemy lekką ostrość w naszej potrawie i myślę, że podkreśla całość naszej potrawy.
To prawda.
To co, Marcinie? Ja nałożę pięknie warzywka na nasz talerz. I teraz, moi drodzy, tak jak pokazywaliśmy wczoraj danie, dzisiaj też podamy w dwóch odsłonach. Z rybką marynowaną w cytrusowym sosie ponzu Kikkoman i bez rybki. Dla każdego coś miłego.
No a my oczywiście przypominamy, że powinniście wiedzieć, już nie od dzisiaj mówimy o tym, że każdy z sosów Tabasco idealnie podbija smak. Prawidłowo użyty naprawdę udowodni Wam, że niekoniecznie to danie musi być mega ostre.
Pomóż ładnie.
W związku z czym proszę, próbujcie, bądźcie zainspirowani, ale to wszystko po to, że macie też szansę wygrać zestawy naprawdę fantastycznych produktów. Wystarczy, że po każdym naszym dniu przygotujecie przynajmniej z jednym produktem, który był prezentowany w danej transmisji danego dnia, jakieś swoje danie, opublikujecie zdjęcie razem z waszym przepisem, a my pod koniec tygodnia pozwolimy wam wszystkim zagłosować na to danie, które waszym zdaniem naszych widzów jest najlepsze, najbardziej smaczne i ta osoba w danym tygodniu wygra nasze nagrody. No i dodatkowo jeszcze ma szansę też na wygranie Thermomixa i wspaniałych garnków firmy Zepter. W związku z czym no, żyć nie umierać, proszę Państwa. Musicie koniecznie wziąć udział w tym naszym konkursie i w tej naszej zabawie. A ja już nie mogę się doczekać na tą zupę.
Już za momencik, już za chwileczkę. Słuchajcie, nalewamy, to wejdziesz w rybkę.
Ja wejdę w rybkę.
A też możemy dekorować naszą zupę. To nie musi być zawsze dekorowany deser, sałatka, ale zupkę też, słuchajcie, można fajnie udekorować. Dekorujemy tymi warzywami, które są w składzie naszej zupy. Tutaj mamy też i marchewkę z naszego wywaru, mamy selera, mamy pietruszkę. Zawsze to moim zdaniem pięknie wygląda. Odrobinę jeszcze pora świeżego, słuchajcie, natka pietruszki, koperek, które są w składzie i w smaku dla naszej potrawy. Zobaczcie, zawsze myślę, że dla oka też coś miłego.
Tak, no bo przecież jemy oczami, to też myślę, Marcin, możesz potwierdzić, że nie tylko musi dobrze
Zdecydowanie.
Proszę.
smakować, ale musi też dobrze wyglądać.
To prawda.
No dobrze, no to zaprezentujcie panowie tę waszą zupę.
Słuchajcie, to są nasze propozycje dla Was dzisiaj na ten dzień, może na przyszłość. Zawsze możecie wrócić do naszego przepisu na naszej stronie Develey. Te przepisy są i będzie film, jest zdjęcie, ale to macie teraz w tym momencie na żywo.
Eksperymentować.
Koniecznie eksperymentować, pisać przepisy, wysyłać zdjęcia, brać udział w naszej zabawie i pozostać w domu.
Dokładnie, to jest bardzo ważne.
Zostańcie zdrowi, więc pamiętajcie, że to był nasz kolejny dzień z hasłem Dzień
Zdrowy!
Zdrowie.
Zdrowy.
Pozdrawiamy Was serdecznie, moi drodzy.
Pozdrawiamy i zapraszamy na jutrzejszą edycję z Jakubem Stelmarkiem, którego również jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiamy. Do zobaczenia i do usłyszenia jutro.
Hej!
Cześć.